Cześć. Dzisiaj witam Ciebie właśnie, widzu mój. <clears throat> Dalej jestem chory, dalej się leczę. Dalej jakby będę próbował wyzdrowieć. Nie wiem, giga długo mnie to trzyma, 3 tygodnie, no ale próbuję. Przechodząc do sedna. Nauka oddaje i pewnie dlatego tak nazwę ten odcinek, bo myślę, że to jest taka fajna rzecz, o której się tak szczerze mało mówi, a naprawdę fajnie oddaje, bo dużo się słyszy na przykład, albo może ja słyszałem i dlatego mam takie przekonanie, że robienie biznesu w internecie czy coś tam, to jest jedyne, po co szkoła? I myślę, że z jednej strony tak, że szkoła nie daje jakiejś tam informacji, która na przykład, no delty nie obliczysz dla kogoś w pracy na przykład, no to się nie przyda. No, chyba że jesteś jakimś wykładowcą na jakiejś uczelni, to przede wszystkim. Ale biorąc pod uwagę to, jak na przykład w szkole się po prostu przydaje, żeby może po prostu, żeby podbić swoje ego. Nie chcę jakoś zmieniać bardzo tematu, ale chodzi mi o to, że przez kilka, może 2 tygodnie przykładałem się mocno do matematyki. I to szczerze, to nie było jakoś tak, że od razu po szkole matma, tutaj, cyk, cyk, cyk. Nie, tylko jakby po trochę, dosłownie to, co z lekcji robiliśmy, to zrobiłem sobie zadanka jeszcze raz. I nie dość, że to było sposobem nauczyciela, nie jakimś tam z YouTube'a czy z Brainly, tylko od razu to, jak chce nauczyciel, giga to jest geniusz, mądre. I nie wiem, czemu dopiero teraz jakby to odkryłem. Czwarta klasa liceum. Spoko. Trójka, czwórka z matematyki. Ja się cieszę. Piękna sprawa. I naprawdę cały dzień dzisiaj mam zrobiony, bo tak się dobrze czuję. Bo poprzedni semestr chyba miałem dwójkę, trójkę i może była jedna czwórka, ale dwie dwóje chyba pała nawet. I cieszę się. Cieszę się, bo i ja mam spokój, i może rodzice mają spokój. I myślę, że <clears throat> na taką krótką metę, jaką jest szkoła, na taką krótką metę, jaką my myślimy sobie, że no Myślimy sobie, że może taka perspektywa moja, ale szkoła, jakby żyjemy teraz szkołą na przykład i szkoła to jest całe nasze życie. Na przykład ja mówię na swoim przykładzie ucznia, nie? Szkoła to jest jakby cały teraz mózg, więc jak na przykład nie idzie, na przykład mam giga słabo, na przykład to giga przeżywam. Nie mówię, że nie, a myślę, że teraz z tą technologią, z tymi telefonami to wszystko tłumi. Na przykład no, mam te jedynki, coś tam i zamiast się przejmować tym, że na przykład to poprawić, albo nie wiem, przerobić jeszcze raz to, albo zapytać się sorki, to telefonik. I jakie tutaj rezultaty, jakie jakby przemyślenia swojego błędu? Nie ma. Nie ma jakby takiej wewnętrznej jakby, no, pokuty, ale też i no wiecie, takiego przemyślenia sprawy. No i to myślę, że jest problemem i u mnie to też było sporym problemem i dalej jest i mówię, że nie. Dzisiaj jest piątek, w sumie już chyba to po północy nagrywam, więc jest sobota. Wczoraj, no powiem, że już wczoraj, w piątek był Dzień Kobiet. Elegancko sobie wszystko ogarnąwszy, jeśli o to chodzi. Giga się cieszę, bo też z tym Dniem Kobiet, chociaż nasza klasa nie ogarnęła nic dla tych dziewczyn. Kurde, źle się z tym czuję. Nawet mimo tego wszystkiego, nawet tego całego szczęścia z tymi ocenami, z tego wszystkiego, myślę, że też ważna jest pokora. To uniżenie się i po prostu zdanie sobie sprawy, że życie to są takie parabole, które po prostu przychodzi ten hype, później spada, się obniża i trzeba po prostu być pokornym, jak jest najwyżej, pokornym, jak jest najniżej, bo wiadomo, że nadejdą te dobre i te złe czasy. Taka lekcja jest. <clears throat> I na przykład jak jest źle, jak jesteście giga w dupie, nie wiem, na przykład złe oceny czy coś, nie wiem, co może być przykładem takim dobrym, to po prostu wiedzcie, że będą dobre i złe czasy i tyle, bo tak po prostu działa świat i To jest po prostu taka zasada. Piątek, Dzień Kobiet. Jeszcze na oazie coś tam dla kobiet ogarnialiśmy. No właśnie. W poniedziałek mam sprawdzian z biologii. To też jest, kurczę, taka sprawa średnia. Średnia, bo nic się nie uczyłem z tego tematu. Bo szczerze mówiąc nawet nie wiem, co teraz przerabiamy. Coś się włączyło. Nie wiem, co teraz przerabiamy. Mogę teraz sprawdzić. Zaraz się zobaczy. Właśnie tak. To jest bardzo entertaining moment tego odcinka. Biotechnologia molekularna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tematów. Także ten weekend mam już rozplanowany. Nie mam. Nie mam rozplanowanego. Ale co biologia? Już od razu jestem zły, bo o północy to nagrywam, nie? Co to jest w ogóle za pora? Też godzinę straciłem na te shortsy jakieś głupie, YouTube'owe. Ja trzeba będzie po prostu odinstalować tego YouTube'a. I właśnie, przechodząc do tego YouTube'a. Giga się cieszę, bo giga się cieszę. Po prostu myślę, że spoko alternatywą dla YouTube'a mogą być podcasty. I jakby tutaj możesz na przykład zmywać naczynia. Ja tak robię. Nie wiem, czy to jest dobre. Wiem, że zawsze to też jest. Na przykład dzisiaj byłem w kościele. Giga to do mnie przemówiło, co ksiądz powiedział. To było tak na szybko. Może nawet czasami księża mówią tak na szybko, ale przemówiło do mnie dzisiaj to kazanie, bo ksiądz powiedział o tym, jak wszystko musi grać. Nie słyszymy na przykład głosu Boga. Coś, co serio może zmienić nasze życie. Tylko zagłuszamy tutaj telewizor, jakiś YouTube. Nic nie chcemy pozwolić, żeby te myśli do nas dotarły. To wszystko, bo pewnie jesteśmy w czarnej D i nie chcemy po prostu do tego dojrzeć, że jest tak źle, jest źle. Nie. Weź, gość, daj spokój. Masz YouTube'a. Nie. To nie jest wyjście. To jest jakiś element prokrastynacji. To nie jest coś, co rozwiąże problem. To nie jest coś, co po prostu rozwiąże go, tak? Myślę, że po prostu Trzeba być pokornym i po prostu cichutko żyć, nie rozpraszać się jakimiś zewnętrznymi rzeczami. Masz się uczyć, to się ucz. Masz pracować, to się pracuj. Masz zmywać naczynia, to zmywaj naczynia. Ja tutaj mądre rzeczy plotę, a sam tego nie mogę zrobić, nie? To jest taka hipokryzja z mojej strony. No właśnie, niby tutaj myślę, że szczerze każdy wie. Każdy wie, co ma zrobić. Ty wiesz, widzu, właśnie ty wiesz, co masz zrobić. Nie wiesz, na przykład, no co teraz? Oglądasz odcinek, ja jestem wdzięczny, fajnie, bo na przykład oglądasz rzecz, która jest naprawdę rozwijająca, nie oglądasz jakiegoś, nie wiem, shortsów na przykład na YouTubie, czy tam TikToka, czy na Instagramie jakichś zdjęć ludzi żyjących. Tylko jakby pomijając ten fakt, na przykład zamiast oglądać serial na Netflixie, szczerze nie rozumiem tego, jak ludzie mogą oglądać serial na Netflixie. Poniekąd rozumiem, że fajna sprawa, pooglądać sobie git, fajna jakaś seria. Ale głębszy sens w tym to, żeby po prostu odpocząć zamiast położyć się spać, zamiast, nie wiem. Ostatnio naszła mi taka myśl na grindowanie, bo zacząłem znowu czytać książkę Davida Gogginsa o tym nic mnie nie złamie. W sumie to dalej ona tu u mnie leży, już jestem dalej troszeczkę. I czytam to i jeszcze nie zacząłem czytać tego. Dalej, chyba jestem gdzieś na 13 rozdziale. Nie wiem, czy to jest dobrze, że ja tak to robię, szczerze, bo może lepiej skończyć, zabrać się za jedną książkę, a pójść za drugą, ale dosłownie tą czytam tylko poza domem. Dosłownie nie czytałem tej jeszcze w domu. Albo w autobusie czytałem, to jest w ogóle powalone, bo jak to przecież w autobusie to już jakaś, nie wiem, telefon, basic telefon. Czasami tak patrzę na ludzi, co są w autobusie, to normalnie, w ogóle co sobie te babcie muszą myśleć. Może to jest takie głupia rozkmina, ale oj, ta młodzież, telefony, och.
I jakby szczerze mówiąc, to tak, na przykład mam takiego wujka, który jest giga konserwatywny, jeśli chodzi o te telefony. I jakby fajnie jest zrozumieć jego perspektywę, bo na przykład zazdroszczę ludziom, teraz pewnie to są moje prywatne rozkminy, ale ludzie, którzy urodzili się przed tą wielką zmianą z tymi telefonami, tutaj zadzwonić do kogoś. Telefon mają swoje plusy, pewnie. Na większe dystanse zadzwonić do kogoś, ale jakby telefony stały się czymś, co w pewnym stopniu nas ogranicza nawet. Teraz mądrze gadam, co znaczy ogranicza. Ale jakby, no chyba to jest jasne, że albo głupoty gadam jakieś w ogóle. Po prostu tak szczerze, ile czasu z tych na przykład, tutaj pokażę, ile dzisiaj spędziłem czasu na telefonie, niech będzie, już dawno nie pokazywałem chyba. Bo miałem nie robić chyba editów, ale pokażę, niech będzie. Ile czasu na przykład z tych 4 godzin, z tych 2 godzin spędzasz na telefonie? I pokaż gościu, co ty robisz poza rozmawianiem z ludźmi przez telefon. Dosłownie. Jeśli Instagram 4 godziny. Nie no, przesadzam, może godzina. Jakby gościu, z godzina z życia. Dosłownie. Mógłbyś godzinę poświęcić na książkę. No ale to wtedy takie pytanie, no ale no to się rozłożyło. No to nie możesz odłożyć telefonu i pomyśleć. Dosłownie nie robić nic. To jest jakby no proste. To jest proste. I dzisiaj na przykład czytanie czytałem. To jest też w ogóle piękna sprawa. Tak to się wiąże wszystko. Dzisiaj czytałem ostatnie zdanie. Ostatnie zdanie. Drogi Boże są proste. Prawi idą prosto, a grzesznicy się potykają. Jakby na wielu poziomach, na pierwszym poziomie to może być takie, kurde, ty, faktycznie, jakby, A dalej jakby pomyśleć, a przecież bogaci tak żyją dobrze, przecież bogaci wcale Boga nie wierzą, czy coś tam, nie wiem.
I jakby tak, ale jakby biorąc pod uwagę nasz jakby poziom życia, oni tam mają, albo teraz głupoty jakieś swoje gadam, ale myślę, że to na tym należy więcej posiedzieć, bo to jest, nie wiem, na przykład na tym najprostszym poziomie, to myślę, że po prostu żyjąc tak skromnie, po prostu robić dobro, robić dobro, nie rób źle, nadążysz, nie ściągaj, gościu. Ja nie mogę w ogóle, jeszcze z tą matematyką, to nie dość, że miałem, bo miałem odpowiedzi do pierwszego sprawdzianu, chyba było pierwsza sprawdzian z matematyki z pierwszej, drugiej i trzeciej części. I miałem odpowiedzi, miałem pytania, tak? Miałem pierwsze, drugie, ileś tam, 9 może było. I miałem do nich pytania. I na przykład te pierwsze, drugie, trzecie zrobiłem, ale dostałem z tego sprawdzianu trójkę. A z tego, z którego nie miałem odpowiedzi i w ogóle w drugiej klasie, czy tam chyba w pierwszej albo w drugiej mi źle szło z funkcji kwadratowej i z funkcji liniowej, tak teraz czwórka. No man. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Tak samo jakby to jest prosta, prosta rozkmina, ale jakby na przykład z moim znajomym piszę na przykład coś na lekcji, to on pisze, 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 a ja chcę być od niego szybszy. I też szybciej, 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 żeby od niego, żeby odłożyć długopis. Tylko że na koniec dnia, na koniec pisania okazuje się, że on tam jeszcze chwilkę pisze, a ja jeszcze poprawiam po sobie. I on już skończył. On napisał dobrze, dokładnie. I przez to, że jakby ja miałem jeszcze tą chwilę, więc jakby mogłem z nim skończyć równo albo nawet wcześniej. Tylko żebym na przykład napisał równiej. Napisałbym równo i wszystko by było w porządku. Tak samo myślę, że po prostu wystarczy robić dobrze. Jesteś w dupie, gościu. Jesteś w dupie. Więc jaki jest najlepszy ruch? Fajna jest anegdota do szachów. No gościu, nie możesz zrobić ruchu w tył. Nie możesz na przykład od, nie wiem, w kasynie zabrać swoich pieniędzy, które wydałeś na przykład. Albo nie wiem, na jakieś zdrapki, na co ludzie mogą wydawać. Nie możesz. Więc co jest najlepszym naszym ruchem? Po prostu zarobienie pieniędzy. Nie zrobienie tego błędu znowu. Wydanie pieniędzy na jakieś głupoty. Tylko zrobienie najlepszego ruchu. I to jest, myślę, mądra rzecz. Czyli co? Nauka oddaje.
Zarządzanie czasem. Jeszcze mogę o książkach powiedzieć, tylko że już 20 minuta tego odcinka, ale już nie chcę ten jakoś przedłużać. Nie wiem, myślę, że spoko, spoko sprawa. Coś tam powiedziałem. I jeszcze nie napisałem, nie zrobiłem journalingu, więc jeśli chcesz, to możesz przewinąć sobie albo wyjść z tego odcinka, albo zrobić ten journaling, czy coś tam. Dobra. Jo. Co?
Tyle. No i cyk, mogę sobie odznaczyć. Nauka. Dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Cześć.